Ritsurin Koen to największy ogród krajobrazowy w całej Japonii. Jest pieczołowicie pielęgnowany i utrzymywany od prawie 400 lat. W 1953 roku ogród ten został wyznaczony na specjalne miejsce piękna scenicznego. Jakaż to piękna nazwa. 6 stawów, 13 krajobrazowych wzgórz i majestatyczna góra Sin, mistrzowsko zapożyczona do ogrodu. Oszałamiające aranżacje skał i bezkres cudownych roślinności. Przepiękne pawilony i herbaciarnie. No i te sosny.
Chociaż Ritsurin Koen dosłownie oznacza kasztanowy gaj, to jest to ewidentne królestwo drzew sosnowych. Dzisiaj w ogrodzie znajduje się około 1400 sosen, a około 1000 z nich jest starannie przecinanych od ponad 300 lat.
Jednym z najstarszych drzew jest sosna Jiuayo Matsunari. Podobno pierwotnie było to miniaturowe bonsai. Wygląda na to, że kompletnie wymknęło się spod kontroli i wyrosło na potężne drzewo. Matsuyama, miasto i port w Japonii, w zachodniej części wyspy Shikoku, w którym znajduje się najstarszy w kraju kompleks gorących źródeł. Symbolem i główną atrakcją miasta to łaźnia publiczna. Jej drewniane wnętrze jest labiryntem schodów, przejść i pomieszczeń. Specjalna część w 1899 roku została zbudowana i przeznaczona na wizytę rodziny cesarskiej. Należą do nich bogato zdobione pomieszczenia z kasetonowym sufitem oraz łazienka i toaleta do wyłącznego użytku cesarza. Od 1952 roku żaden z cesarzy nie korzystał z tych pomieszczeń. Na drugim piętrze znajduje się niewielka wystawa historycznych dokumentów związanych z łaźnią. Między innymi można zobaczyć tam niektóre obrazy i posągi czapli związane z legendą, w której zraniona noga białej czapli została uleczona przez lokalne wody.
Ryokan. Tradycyjna japońska gospoda, zajazd, hotel świadczący usługi noclegu i wyżywienia dla podróżnych. Znajdują się na terenie całego kraju, a w historycznych centrach turystycznych, takich jak Kyoto czy Nara, występują bardzo licznie. W zależności od klasy i wielkości wnętrze ryokanu otwiera mały przedsionek lub też przestronny, mieszczący kanapy i krzesła hall, w którym przybysze mogą zdjąć obuwie i zamienić na domowe kapcie, które oferują gospodarze. Jest to warunek konieczny do przekroczenia progu ryokanu. W pokojach podłogę pokrywają maty tatami. Do pomieszczeń wchodzi się przez przesuwane drzwi. Są one wykonane z drewnianych listew, tworzących kratownicę pokrytą papierem. Charakterystyczną cechą ryokanów są także łaźnie. Kąpiel w nich stanowi japońską tradycję i konieczne jest stosowanie się do obowiązujących tam zasad. Do kąpieli goście udają się w tradycyjnych japońskich strojach yukata, które znajdują się w pokojach gościnnych do dyspozycji turystów. W centrum miasta, na stromym wzgórzu, znajduje się piękny, oryginalny zamek. Z punktu widokowego na wzgórzu zamkowym roztacza się widok na miasto i morze wewnętrzne. Zamek Matsuyama jest jednym z 12 oryginalnych zamków, czyli tych, które przetrwały erę postfeudalną od 1868 roku w stanie nienaruszonym.
Zamek został zbudowany w latach 1602-1628. Obecna trzypiętrowa wieża zamkowa została zbudowana w roku 1820, po tym jak oryginalna pięciopiętrowa wieża została zniszczona przez piorun. Na terenie zamku rośnie około 200 drzew wiśniowych sakura.
るも許可されることはなく、志な。その後、義昭に代わって出羽上山より入城した二代目城主蒲生忠親の時代に松山城は一応の完成を見、忠親は建設中であった二の丸を完成させ、長年の築城工事で疲弊していた民をねぎらうなど恵まれず世継ぎがいなかったため、寛永12年、伊勢桑名より徳川家康の甥に
Kompleks obejmuje również drugorzędną twierdzę i wiele wieżyczek, które nadają zamkowi imponujący wygląd i czynią go interesującym do zwiedzania. Tym bardziej, że kolej linowa i wyciąg krzesełkowy sprawiają, że jest on łatwo dostępny.